Witam, tutaj jest... Jestem Tosia dwa tysiące pięć, ze mną jest Patty. I dzisiaj w Simsach tworzymy historię dziewczyny. Patty nam ją opowie. Pamiętasz?
Mhm.
To powiedz!
Ale co?
<laughs> Historię tej dziewczyny to będzie stworzyć. No jest gotowa, widzicie. Nazwiemy ją Kunekunda.
Nie, jakoś lepiej. Patty i Domi, o.
Nie! Bo nie ma nasza historia.
Zosia.
Ble, ble, ble. Nie no.
Chłopaki.
Nie wiem, jak nazwiemy ją.
Jak?
Wiem. Czekaj, patrz. <laughs> Dobra, nazwiemy ją K A R I L A. Gabriela.
Nazwisko?
Tabletka!
<laughs>
Jest grubasem. Ja powiem waszą historię. Historia pewnej dziewczyny, która ma życie, takie kiepskie życie, może do dupy tak brzydko już powiemy.
A możesz ją przebrać?
Tak. Nie, słaba jest. Ma wielkie cycki. Albo wcale.
<laughs> O Boże, jak, jak ona wygląda.
Będzie miała takie... Wiem, no tylko schudnie.
Nie, daj ją jeszcze grubszą.
Nie można, do maksa.
O, aha.
Dobra, jak ona będzie, ona będzie tak... Ona ma już dobrą fryzurkę, tylko sobie zmienimy.
Czapeczka.
Te.
Nie, takie, taki kolor. O, spoko, fajne włosy.
Mam nadzieję, że masz do wyboru. Przeglądam wszystkie. Cztery pory roku, cztery pory roku, zostań gwiazdą, zostań gwiazdą, zostań gwiazdą, to jest dobre.
Mm. Mm.
Zostań gwiazdą, zostań gwiazdą, zwierzaki, pokolenia, pokolenia.
O, to jest najlepsze. Nie, no tamte dwa T.
Nie, damy, damy takie coś. Patrz! Podziwiaj!
No nie.
No damy na czapeczki z takimi czapeczkami, okej? Ścięło, cholera. Ścięło się.
Czemu tutaj są takie cyferki?
Gdzie?
Opaska. Pokaż jak w opasce. O M G, czapeczki.
Hmm. Ja ten
Ale słitaśne.
<gasps>
<laughs>
Przepraszam, takie coś?
Aha.
Nie, ja wiem, coś damy. To mnie tylko kusiła.
O.
To jest zdecha. Ale złe. Dobra. Największą gębę.
O M G, ale grubas.
No nie, bo jest brzydko.
Czemu?
No tak. Oczy ma spoko. No.
Dam jej taki. Zaczęło się nad jej nosem. Ale... Ta, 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 ta!
No nie!
Jest brzydko, nie rozumiesz, bo ma życie kiepskie. No ale nos ma ładny.
No. O Jezu, jak ona wygląda!
Wiem! Dobra, odpowiednia koszulka. O Boże.
Krawacik!
Nie, to ty. Ona jest takim niektórymi jest biedaczka i szuka sobie faceta.
Baseballówka.
O, ja mam pomysł, to chciałam to sprawdzić.
Nie, baseballówka jest dla ziomków.
Chciałam to zobaczyć. Nie to. O! O!
Sexy!
To wygląda ładnie, no nie?
<laughs> No sexy.
A coś... Boże, jakie wielkie koszulki.
<laughs> Nie ma na nią rozmiaru.
O, proszę bardzo. Taki wielki stanik. O Boże, jakie wielkie!
<laughs>
Takie wielkie.
Daj jej to.
Boże.
O, ja pierdzielę.
Ono wszystko ma... Wszystko ma wielkie. Dlaczego się pytam? Dlaczego byście się? Wiem, nada... Wiem jaką daję mi piżamkę.
Tak jest sexy.
Nie, wiem, co jej damy. To, co miała. Eee, gdzie to było? Tego kurdupla. I takie spodnie miały.
Ona jest brzydka, ale ma włosy fajne. Tak jak ja.
I nos. Nie masz takiego kucyka. Nie jesteś blondą. Ja też nie jestem. Chciałam.
Ale jutro będę miała w boku kucyka.
Okej, wizytowe ubranko. Dam sukienki.
Nie.
Być suknia! Co, będzie, będzie ganiać w dżinsach?
Cheerleaderka.
Liderka.
To co to jest?
Sukienka.
Wygląda jak cheerleaderka.
Taka spódnica. O, tak wygląda? O, Boże!
<laughs> Ale brzydka.
A w tym?
No niezbyt sexy ubranko. Chociaż może trochę.
Czekaj, patrz na to!
O nie. Weź ją ubierz normalnie.
O, proszę bardzo.
Ty nagrywasz w Bandicamie?
Ta.
Aha, spoko. Wrzucimy to na YouTube'a?
No.
Spoko. O, ty fajna.
Przecież ona się tu udusi.
Chociaż.
Jaka jest gruba.
Ale ona jest gruba.
Chciałem pogrubia.
No właśnie.
Tam to też? Nie, nie, nie.
O M G, ale weź jej daj najwię- największy tyłek, jaki można.
<laughs> Czego nie może mieć?
O kurde. Ale grubas, to jest grubszy od mojej mamy.
Nie.
<laughs>
Dam jej to.
Nie jest zbyt sexy.
No wiem.
Dawaj piżamkę.
Ale wiem, jaką miała seksowną piżamkę. Uhu.
Uuu, sexy.
O Boże!
Piżamka. <laughs> Zostaw jej takie.
Takie coś.
Idealne do seksu. <laughs> Jak z facetem.
Wziąłeś to! To będzie na YouTube, za późno. Sportowe.
Nie.
Kung Fu!
Ninja.
Będzie, będzie ćwiczyć jako Jin, będzie Jinem ćwiczyć. Okej?
No.
No. Jin.
Piżamka była lepsza.
Nie, no nie.
O Jezu, ale ona wygląda w kąpielowym. Weź daj piżamkę.
Boże. No nie, już była piżamka.
Piżamka jest fajna. No sexy.
Co tam?
U niej nie.
Nie.
O Jezu, ale ona jest gruba.
O Boże, jakie cycki!
<laughs> My tego już nie damy na YouTube'a.
Damy!
Spoko.
<laughs> Matko Boska!
Widzicie, my mamy głupawkę.
To jest syrenką. To mnie, o matko, jak mi Agatki.
O, ale sexy. Po prostu.
Boże.
O, ale ona jest gruba.
No właśnie. Ej, właśnie nie powiedziałam jeszcze historii tej dziewczyny wam. Jest tak, jest gruba dziewczyna, która ma iść do Tymka. Już było brzydców. I musi schudnąć, jak widzicie. I chce znaleźć faceta. Mieć dziecko.
Aha, dziecka nie będzie miała, bo nie znajdzie faceta.
To zależy od losu. Więc nie ma tutaj, dobra.
Gruba.
Styl życia. Ambitna. Będzie lubić kotki. Będzie flircialą. Będzie histeryczką. Romantyczką.
Świetnie całuje nawet.
Akurat!
Leniuch.
Nie będzie śpiewać. Nie, nie to! Śpiew. Jak ja, więc co tu mam? Nie, mam być piosenkarką zawodową. No to szukamy. Mm. Okej, szukam mikrofonu, okej?
Mhm.
Szukam mikrofonu, mikrofon, mikrofon, mikrofon.
Był!
Ale to jak się coś do ucha. Mam robione. I bo to będzie kebab.
Nie. Babeczka, taka skromna.
Nie ma babeczka, mamy tylko ciastka.
Kurde, to ciacho.
Będzie kebab.
Nie.
On jest, ona jest bardziej tłuczący.
Masz pecha, teraz ja wybiorę.
Hip-hop. I kolorek różowy.
Aha. Yeah! Ale jaśniejszy.
Takie irytujące. Słyszę szybko kota. Uhuhu!
Mamy stworzyć kota?
Ja, bo samotna.
Psa też.
Możemy jej trzy koty, jednego psa i te koty miały, wiesz, dzieci.
Aha, aha, dobra.
Nie, nie jak je wykarmić, dlatego będziemy im gotować. I to siusiały do mnie trochę meble. Matko, zawracamy, bo to się długo ładuje.
A, to nie.
Jesteśmy kotka.
Na razie piesek.
Ma być kot!
Aha, nie, bo to jest wiek.